Wygląda trochę jak z tych filmów o mnichach. Jak są te miejscowości w górach, jakieś klasztory. A tu grają w siatkówkę. Sklep North Face'a był po drodze. Z... I mieli koszulki dedykowane dla Namche Bazar. Chyba tylko tutaj można kupić. Ze współrzędnymi tego miejsca. Ale fajne to jest. O! I w prawie w każdej wsi, miejscowości, jak są kawiarnie, to mają e, darmowe Wi-Fi. Bo ogólnie jest krucho z internetem. Jeszcze nie sprawdzałem, jak tutaj to wygląda. A na przykład Phakding e, łapał mi H trzy G. Więc nie było zbyt kolorowo. Jak ktoś nie weźmie sprzętu do wspinaczki, to na pewno nie zginie, bo non stop są sklepy, które sprzedają. Nawet w jednym jest czterdzieści procent przeceny na e, buty Salomona. Okazało się, że ten mój hotel jest dwieście metrów wyżej, czyli idę na trzy tysiące sześćset. Wow. Przynajmniej aklimatyzacja będzie dobra na start.
त्यसो गर्नु के हो अब धेरै धेरै बिरालो भने मुसो पर्दैन, तर ठिक्क नि त, ठिक्क एक ठाउँ बस्ने।
Widok z góry, bo już jestem ponad pewnie sto metrów nad tym punktem dwa tysiące czterysta, gdzie się miejscowość zaczynała. Ale zeszło mi to uczucie, że jak biorę głęboki wdech, to e, no jakby mi żołądek podchodził. Więc nie wiem, może odpocząłem. Bo generalnie dycham i jest ciężko, ale nie tak, że zaraz odpadnę. E, tylko normalnie mogę iść jeszcze pewnie z pół godziny, godzinę. I wtedy musiałbym mieć już dłuższą przerwę.
Martwią mnie te chmury, żeby tak nie było przez całą drogę, bo nawet Everestu Ama Dablam nie zobaczę. Gdzie to jest główny cel. Żeby jednak stanąć w oko, oko w oko z tymi jednymi z najbardziej znanych szczytów. Przez całą drogę wiernie towarzyszą mi sandały. Jeszcze ich nie zmieniałem. I nie wiem, czy je tak prędko zmienię. Naprawdę w porządku się idzie. A tu nie masz taki stromizm, stromizm, żeby e, jakoś się napinać. Poza tym one są obudowane, więc wygodnie się chodzi. Teraz kopnąłem w kamień, to niczego nawet nie poczułem. Chociaż szerpowie nawet zasuwają w klapkach. To już wyższy poziom jazdy. Doszedłem. Jest. W końcu. trzy tysiące sześćset metrów. Ponad, lekko. A to mój hotel. Wygląda naprawdę przyzwoicie. Yy, na pewno lepiej niż poprzedni. Chociaż tamten też był bardzo fajny, nie ma co narzekać. Yy, zwłaszcza właściciel był miły. Po drodze mijałem kilku szerpów i tak gadali między sobą po angielsku, w sensie z turystami. To i się nie śmieję, to tutaj chodzi naprawdę mnóstwo kozaków. E, jeden wszedł na Manaslu dwa razy, e, jeszcze jeden na Lhotse i na Everesta, więc naprawdę tutaj ich jest jak yy, na pęczki. Posiedziałem chwilę w hotelu i można dalej ruszać na podbój Namche. Tu wszędzie są takie stragany i naprawdę dobre marki. Osprey, North Face, Mammut. Ciekawe jakie ceny, potem się aż zapytam. I taką czapeczkę muszę kupić. Naszywka też by się przydała, fajnie na plaży będzie wyglądać. A czapeczki akurat tanie. Yy, z daszkiem pięć dolarów, a taka chyba siedem dolarów. Powiem wam, że mocno rozważam kupno jakichś spodni, bo mamuta z Goretexem sto pięćdziesiąt złotych, a w Polsce przecież one po osiem stów stoją. Tyle, że to jakieś stare kolekcje. I tak się waham, czy to podróby, czy nie, ale może to właśnie nie są, bo jak czytałem w tych książkach z wypraw na ośmiotysięczniki albo te większe szczyty, ludzie z zachodnich krajów ma, są tak zmęczeni, że czasami po prostu zostawiali sprzęt albo sprzedawali za jakieś drobne pieniądze. Więc to realnie mogą nie być podrobione.
A co z tego, że stare, skoro spełniają swoją funkcję. Wracam do hotelu i za godzinę, bo trochę sobie posiedzę, odpocznę, pójdę do jakiegoś polskiego memoriału. Znaczy to się nazywa Polish Memorial. Jakiś pewnie pomnik ku czci Polaków, bo przecież akurat pod względem himalaizmu kiedyś byliśmy naprawdę mocni. W sumie teraz też. Ale nie jest to taki rozmach jak w latach osiemdziesiątych za czasów Wielickiego albo Kukuczki. Widziałem już trzy boiska do siatkówki i jedno do koszykówki. O. I zaczyna powoli padać. Doszedłem do pomnika upamiętniającego polskich wspinaczy, między wszystkich, ale też yy, szczególnie tych, którzy zginęli. E, został wybudowany w dwa tysiące dziewiętnastym chyba e, przez polskich wspinaczy, którzy tutaj po prostu przyszli e, i postanowili uczcić wszystkich tych, którzy polegli w Himalajach i Karakorum. E, ale on jest nie tylko dla martwych, ale także dla tych, co żyją i dalej się wspinają, żeby przynosił im szczęście. Nazwiska e, tych, którzy zginęli, próbując zdobyć konkretne szczyty. Co jakiś czas zakładam kaptur, bo nie dość, że kropi, to jeszcze słońce potrafi przygrzać, a już tak mój kark jest nadszarpnięty przez promienie, więc nie chcę się bardziej dojechać, bo jednak zostało mi jeszcze kilka dni e, iścia na większe wysokości. Szczyt Khumbu trochę się odsłonił i widać podejście. E, już wcześniej nie mówiłem, pięć tysięcy siedemset wysokość. Uznawany za świętą górę e, przez Szerpów.
हो हो, स्योर, किन हुँदैन? पहिला पनि म गएर बसेको होइन र?
Monastyr w Tengboche. trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt metrów zrobione.
O, ale fajnie wygląda. Uff. To może być mega. On jest dosyć znany. Fajnie jakby się udało dzisiaj złamać trzy tysiące dziewięćset. Raczej nie, ale jutro już na pewno. O, ale fajna brama. Ładna. A, przylepiła mi się chustka do karku. A dalej piecze. Uszy mam cały czas okryte plastrami. Dzisiaj wieczorem zdejmę i zobaczę, co z tego będzie. Mam nadzieję, że się polepszy, bo nie chciałbym schodzić przez to, że sobie poparzyłem uszy. Na obrazku jest e, chyba nie Budda, a może Budda. Chyba Budda. Tak bym strzelał. Centralnie przede mną. Jeszcze fantastyczna brama. E, naprawdę piękny ten monastyr. Ale tak naprawdę, naprawdę. Ludzie się modlą i kręcą tym kręciołkiem. Na razie do niego nie wchodzę, bo jestem zbyt zmęczony. Wiem, że to głupie, ale na powrocie. Tam są jakieś piekarnie i inne sklepy. Ogólnie Tengboche to mała miejscowość, większy jest Deboche, a Tengboche słynie właśnie z tego monastyru. Ale generalnie nie ma tutaj niczego poza monastyrem. Rozpadało się, znaczy jakiś taki deszczyk, ale piętnaście minut do, do Bucze, do Bucze, Deboche, o, zapomniałem nazwy. E, więc w porządku, akurat dobrą kurtkę mam, ona nic nie przypuści. Kapelusz też wygląda na taki wyprawowy, więc się nie martwię. Jest ósma rano. Wyszedłem już z Deboche, idę w stronę Pangboche, a potem Pheriche albo Dingboche, jeszcze zdecyduję. Między Pheriche a Dingboche jest taka różnica, że Dingboche leży sto metrów wyżej. Noc była dosyć ciężka, bo strasznie zimno. E, pewnie około pięciu stopni w pokoju. Spróbuję dojść na cztery tysiące trzysta albo cztery tysiące czterysta. Ciekawe, czy się uda. Mam nadzieję. Pewnie będzie mnie boleć głowa, ale to podobno standardowe. Jak się już przekracza barierę czterech tysięcy i wchodzi do Pheriche. Doszedłem do pierwszego mostu na drodze z Deboche do Pheriche.
W ogóle GoPro mi pada, bo jest tak zimno. Z około zero stopni ono leżało przez noc tam w polarze, ale i tak był zimny. Pewnie będę musiał się przerzucić na telefon, bo co jakiś czas mi pada. Pokazuje, że jest niska bateria, a mam osiemdziesiąt procent, więc pewnie muszę ogrzać. Teraz cały czas trzymam w polarze właśnie. I mam nadzieję, że się rozwiąże. Już wysokość trzy tysiące dziewięćset chyba. Zaraz cztery tysiące przekroczę po raz pierwszy w życiu. Pangbocze. I przekroczyłem już cztery tysiące metrów. Uff, ale się cieszę. Żałuję, że tutaj wczoraj nie doszedłem, bo Debocze to taka trochę nora. A tutaj widzę, że są spoko hotele. I ogólnie lepiej to wygląda, jest po prostu większa ta miejscowość. sto metrów obok jest lotnisko dla helikopterów. Pilotem helikoptera być spoko. Ale kursy w Norwegii na przykład trzysta tysięcy złotych. Czyli drożej niż na pilota samolotu. O, już czas się załapie, jak ląduje. Uff. W sumie nie wiem, co one dowożą. Chyba nie tyle jedzenie, co sprzęty dla tych y, firm, agencji, które organizują wejście na Everest albo y, do Basecampu. Bo tak wyglądają te torby. Przekroczyłem już pół, y, w sensie przeszedłem y, Pangbocze. Bardzo fajna miejscowość. Lepsza niż Debocze albo Tengbocze. Tengbocze przynajmniej jest w sumie ten ładny monastyr, ale Debocze to absurdalna nora. A tam nie wiem, co to za miasteczko przede mną. Do Pheriche jeszcze tak sześćdziesiąt procent drogi i trzysta metrów przewyższenia. Tam idę do takiego hotelu Himalayan Lodge. Ciekawe, czy będzie spoko. W Debocze spałem w Rivendell Lodge. On jest niby luksusowy, jak na te warunki. Płaciłem piętnaście złotych za noc. Ale ogólnie złe wrażenie, złe wrażenie odniosłem, bo za prąd trzeba było płacić, a ten prąd to taki fatalny. Jeszcze teraz w Pangbocze poszedłem do kawiarni i mieli gniazdka normalnie, podłączyłem się i naładowało mi w piętnaście minut więcej niż tam przez godzinę. Więc może mają jakieś regulowane gniazdka w Rivendellu, żeby, bo tam się płaci za godzinę ładowania i żeby mniej naładować, to wtedy trzeba brać kolejne godziny.
Nie mogę się doczekać Pheriche. Podobno jest przejrzysta pogoda i normalnie można zobaczyć Ama Dablam. Popytałem ludzi, którzy wyszli yy, stamtąd chyba o szóstej rano i po drodze się minęliśmy. To mówią, że bardzo ładna pogoda. Jakaś miejscowość przede mną. Tam sobie urządzę postój. Na pół godzinki pewnie. Żeby odpocząć, coś tam podjeść i mogę iść dalej do Pheriche. O, fajne rysunki. Już chyba jestem na czterysta, więc ładnie. Wieś Showroom. Ona ma chyba czterysta, muszę sprawdzić na internecie. A teraz jest krucho, bo już od, na ostatni raz miałem dobry internet w e, Tengboche. A od Deboche już jakiś H plus albo E. Potem zerknę. Ale chyba... O, jest. A nie, cztery tysiące czterdzieści. Tam na wprost już się robi naprawdę fajne niebo. Błękitne, bez chmur. Może być to siwo, jak tam dojdę. Niesamowita przestrzeń. Bo jestem już na e, podejściu do mm, Pheriche i Dingboche. Nawet Himalaje się pokazały. Złapałem cztery tysiące sto metrów. Ciężej się oddycha i trochę mi głowa ciśnie. E, pewnie będzie to samo co po przyjściu do Namche. Ale naprawdę te góry są gigantyczne. Tatry to śmiech na sali, a Alpy też nie mają podejścia. Może Andy jakoś się tam umywają, albo te e, góry Karakorum. Znaczy Karakorum na pewno, bo przecież K dwa ma osiem tysięcy sześćset. Jeszcze nie widać Ama Dablam, ale może niedługo. Jak dojdę do Pheriche. Jakiś facet się do mnie dołączył. Cztery razy, cztery razy na Everesta wszedł i teraz idzie piąty raz. Jestem na czterysta, cztery dwieście.
I zaczęła mnie boleć głowa. Wziąłem sobie ibuproma. Bo tak mnie ciśnie z przodu. I się zobaczy. Bo tutaj z aklimatyzacją jest tak, że jeśli po nocy, jak się prześpię na tej wyższej wysokości, e, to jeśli po nocy dalej będzie boleć głowa, to raczej trzeba schodzić. Bo tak teraz na podejściu to normalne. Bo już mam trzysta czterysta metrów przewyższenia zrobione. Ciekawe, co będzie w Lobuche. Nie wiem, czy to nie Ama Dablam. Kierunkowo z mapy by się zgadzało. Mam nadzieję, że Pheriche jeszcze częściej będzie się pojawiać i pogoda naprawdę dopisze. A wiatr ostry wali, bo aż mi kapelusz unosi. Niby najcięższe podejście za mną. Znaczy ono się kończy tam. Co to za jakiś kurhan? O, dałem radę to przewyższenie zrobić. Wiatr straszny. Uff, ale taki mo mocarny. Schowam się za tą, tą kubką. O, i nagle, nagle nie ma wiatru. Tam jest potem Ama Dablam, e, zakryta chmurami, ale e, rano powinno być widoczna. Bo teraz już jest czternasta, piętnasta, chyba czternasta. No i po południu to pogoda staje się brzydsza. A wiatr jest mocny, bo idę po takich polach. E, nie jestem osłonięty żadnymi drzewami ani niczym. A tam widać chyba Pheriche. Czyli cztery dwieście, cztery trzysta już mam zrobione, bo jestem na takiej samej wysokości. Nice. Ostatni kilometr przyjemny, bo idę po płaskim albo schodzę w dół. E, przy tym kurhanie było cztery dwa osiem cztery, a teraz schodzę do cztery dwa pięć trzy. Teraz prześpię noc. Jeśli nie będę miał żadnych tam objawów większych, to jutro spróbuję wejść do Dingboche i może jeszcze wyżej, żeby tam złamać cztery i pół albo cztery sześćset. Jutrzejszy dzień cały spędzam na e, aklimatyzacji. Nie ruszam jeszcze dalej.
No i doczekałem się po czterech, pięciu dniach, bo już nie pamiętam do końca. Piękny widok. Przed chwilą się jeszcze pokazała Ama Dablam, ale niestety już zaszła chmurami. Może jutro. Teraz tak sobie pomyśleć, jak przewalone musi być wspinać się na takie szczyty. Przecież tam jest pionowa ściana. U, znaczy może nie pionowa, no ale nachylenie jest potworne. I to tylko mnie utwierdza w tym, że Himalaje to najbardziej dowalone góry, w jakich kiedykolwiek byłem. Generalnie tak wygląda Pheriche. W sumie spora wieś. Mniejsza niż Namche, ale na pewno większa niż Tengboche albo Deboche. Spangboche, no trzeba by porównać, bo nie jestem pewny. W tamtą stronę jest Mount Everest, ale niewidoczny z Pheriche.